Niech płynie krew! Młodość i wiedza. Szkoda, że mogą wybrać tylko jedno. Ktoś, kto rozumie, jaką lekcję niesie ze sobą rana. Lubisz blizny? Dogadamy się. Nie czeka cię żadna chwała, głupcze. Chcesz blizn? Szukasz cierpienia. O, razem dokonamy rozlewu krwi. Jesteś moim obiadem? Krew nie służy do zabawy. Ale ludzie, tak. Pamiętaj o manierach, chłopcze. Wyczuwam dobrą krew. A, ręka Noxusu we własnej osobie. Czy ich krew daje ci radość? Masz tu jakiś interes, czy wpadasz dla przyjemności? O, podoba mi się. Często rzucasz obietnicami bez pokrycia? Nie wchodzi mi w drogę, ptaszyno. Anivio, widzisz mnie? Widzisz moją potęgę. Miecz trzeba było zostawić w domu, chłopcze. Dalej, Lux, nie wstrzymuj się. Nie potrzebuję ich dusz. Okryta cieniem krew. Interesujące. Cienie nie należą tylko do ciebie, Z. Palce lizać. Robi się gorąco. Zobaczmy, z jakiej gliny ich ulepiono. Wystrojowi brakuje czerwieni. Ktoś chce ze mną zatańczyć? Ja się tym zajmę. Jak uroczo. Pewnie chcesz się ze mną zmierzyć. Zwróć wzrok ku mnie. Moja mała zabaweczka. Uroczo! Masz doskonały smak. Po tylu stuleciach. Ten ból. Więc wkracza na moją ścieżkę. Oto i mój splendor! Jestem władcą i mistrzem! Na kolana przede mną! Nie każdy potrafi docenić mój kunszt. I tak zaprosiłem znajomych na kolację. Wreszcie masz jakiś cel. Przynajmniej twoja śmierć będzie coś znaczyć. Dobrze się zapowiada. Pogódź się ze swym losem. Ktoś cierpi, inny korzysta. Siła bierze się z cierpienia. Nie pozwoliłbym moim gościom czekać. Cześć, robaczki. A teraz wchodzę ja cały na czerwono. Ktoś wpada na kolację. Można się modnie spóźnić, ale to przesada. Halo, godzina się zbliża. Nie będę czekać w nieskończoność. Czas uczynił mnie mądrzejszym, a nie cierpliwym. Tak. Niech płynie krew! Do dna!